Witajcie, z tej strony Norbert Jankowski, a to kolejne wydanie Prasówki. Ostatnio szukałem trochę informacji na temat programowania i automatyzacji i tak trafiłem na blog Zaprogramuj Życie, który jest w zasadzie poświęcony nauce Java, ale jest też tam artykuł, który dużo rzeczy wyciąga z raportu odnośnie zatrudnienia w 2022 roku, które zostało przygotowane przez Just Join IT. I ten artykuł jest o tyle ciekawy, że opisuje sytuację oczywiście z roku 2022, biorąc wykresy zapotrzebowania oraz ile osób na dane stanowisko faktycznie aplikowało. Wiadomo, że to nie daje pełnego poglądu na to, jakie jest zapotrzebowanie, bo też choćby nie ma podziałów na juniorów, midów i seniorów, ale dość sporo już daje do myślenia i co zresztą zauważa autor, że biorąc pod uwagę, że było ofert, nie wiem, załóżmy, że 10, oczywiście było ich więcej, na osobę zajmującą się frontendem w technologii JavaScript, a złożyło na nie 15 osób, no to widać, że jest więcej osób chętnych do pracy niż faktycznego zapotrzebowania. Do tego jest podobna sytuacja, jeżeli chodzi o testing. Przypominam, że to są dane za 2022 i dzięki temu możemy sobie zobaczyć między innymi, jakie jest zapotrzebowanie i jakie technologie można by się uczyć, żeby znaleźć lepsze zatrudnienie. Więc mało tego, że w jednym wpisie jest to omówione, to jeszcze jest cały podcast, który analizuje właśnie ten raport Just Join IT z 2022. Wszystkie linki macie w opisach. Bardzo fajny podcast, w sensie odcinek podcastu i warto sobie go posłuchać i również popatrzeć na wykresy, które są w artykule, żeby się zastanowić, w jaką technologię warto trochę zainwestować czasu. Kolejny artykuł, który dla Was przygotowałem, to jest artykuł, który mówi o tym, że jeżeli chcemy zmienić pracę, to niestety, ale musimy zmienić też firmę. Nie wiem, czy Wy się spotkaliście z takim podejściem. Ja się spotkałem z takim podejściem, że jeżeli chcemy uzyskać podwyżkę albo zmienić stanowisko, to niestety, ale trzeba wyjść z danej firmy, znaleźć karierę poza jej strukturami, pójść do innej albo pójść do innej i czasem nawet wrócić do tej pierwotnej firmy. Z czym to się wiąże? Zmiany, szczególnie ze stanowiska junior, trwają dłużej i również Co za tym idzie, podniesienie wynagrodzenia też jest ciężko uzyskać w ramach danej organizacji, niż jeżeli byśmy poszli do innej firmy, gdzie nam zaproponują wyższą stawkę i też czasami inne stanowisko. Ja się spotkałem z taką sytuacją, że łatwiej było wyjść z danej organizacji, żeby dostać podwyżkę i spełnić swoje oczekiwania płacowo-rozwojowe, a później można było do tej firmy wrócić też już z nową stawką i no, z innymi kompetencjami. Nie wiem, skąd się to bierze, nie wiem, dlaczego firmy wolą czasami poświęcić właśnie dobrych pracowników i nie dać im rozsądnej podwyżki, wolą ich jakby uwolnić na rynek. Oczywiście to nie tyczy się wszystkich, przeważnie to się tyczy juniorów albo gdzieś tam midów, ale niestety tak się dzieje. Jeżeli ktoś wie dlaczego, to śmiało piszcie w komentarzach. Ja jeszcze nie wpadłem na pomysł, dlaczego tak się może dziać. Kolejny artykuł, który dla Was przygotowałem, jest oczywiście o tym, co <laughs> często głośno się mówi, czyli jak się przebranżowić z testera manualnego na automatycznego. Natomiast on ma troszkę inne podejście, bo zanim zajmiemy się tą automatyzacją i zastanowimy się, czego tak naprawdę chcemy się nauczyć, to autor radzi się skupić nad tym, gdzie jesteśmy, czym się zajmujemy, co wiemy. Później, żebyśmy sobie zrobili małą roadmapę, jakie są oczekiwania, gdzie chcemy się znaleźć na końcu drogi. O tyle fajne, że właśnie autor, ten artykuł jest o tyle fajny właśnie w stosunku do innych, że autor chce, żebyśmy się skupili na początku i zastanowili nad tym, gdzie jesteśmy i gdzie chcemy być, a dużo osób nad tym się nie zastanawia. I na przykład, nie wiem, uczy się Pythona, gdzie u niego w firmie się robi w Javie i później nie ma tej możliwości uczenia się od kolegów z firmy, tudzież puszczania jakichś prostych skryptów napisanych, tylko rzuca się zupełnie na coś innego, a na przykład jakbyśmy się zastanowili, popatrzyli, co jest dostępne w danej firmie, no to może by było nam łatwiej. Także całkiem przyjemny artykuł. Kolejny artykuł, który dla Was przygotowałem, tyczy się estymat. Jest to tak artykuł krótki, prosty dla osób, które jeszcze w ogóle z estymatami nic nie miały do czynienia. Mówi o głównych grupach, jakie mamy w estymatach i nie jest to jakiś artykuł, który wyjaśnia Wszystko dokładnie, co po kolei, jak, z czym i po co, dlaczego, ale jest dobrym wstępem dla osób, które nigdy z estymatami jeszcze nie miały do czynienia, a coś by chciało się czytać. Także dla osób, które zastanawiają się, jak ugryźć temat estymat, to to jest właśnie artykuł dla nich. Ostatnia rzecz, którą dla Was przygotowałem, to jest informacja, że w zeszłym tygodniu się odbyła konferencja Test Dive, na której prelegentem był m.in. Radek, czyli autor tej książki Zawód Tester. I on poruszył ciekawą koncepcję odnośnie przyszłości wytwarzania oprogramowania, bo nie tylko testów, tylko właśnie mówił o tym, że w przyszłości cały cykl wytwarzania oprogramowania się skupi i w zasadzie zostanie tylko pisanie kodu, pisanie w języku angielskim, czyli zrozumiałym dla nas tego, co chcemy, i sztuczna inteligencja załatwi resztę, natomiast testerzy będą to sprawdzać, czy to wszystko dobrze działa, więc jakby w założeniu i wizji Radka, ta bardzo dalekiej raczej, cały ten cykl wytwarzania oprogramowania no w zasadzie skróci się do dwóch kroków, czyli piszemy, czego chcemy, sztuczna inteligencja to generuje, sprawdzamy, wypuszczamy. Albo nawet szybciej już, jak będzie tak dobra, to już od razu wypuszczamy i sprawdzamy na produkcji. Ale generalnie to jest ciekawa koncepcja, bo no, ja na przykład tak dalece nie wybiegałem, że to wszystko będzie skrócone, ale to w zasadzie ma sens. Natomiast to będzie dopiero dostępne, gdy będzie sztuczna inteligencja bardziej inteligentna niż dostępna obecnie w czacie GTP, o czym też oczywiście Radek wspomniał. Natomiast o dziwo wystąpienie Radka było dostępne za darmo, wystarczyło mieć link i ona była streamowana jeszcze 1-2 dni temu, była dostępna do obejrzenia już po wydarzeniu, natomiast już dzisiaj nie jest, więc nie mam czym się podzielić. No i na tą chwilę oczywiście to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia, usłyszenia.